Siema, z tej strony agis. To będzie taki filmik informacyjny i dzisiaj dowiemy się o tym, co się stało, że Isamu tutaj zdjął mój filmik, co nie? Chodzi tutaj o ten filmik, wiadomo, no o Isamu, co nie? Najpierw zostałem straszony, że tak powiem, jakimś tam pozwem oraz dwuletnią karą więzienną na Facebooku, jednak to nie zadziałało, więc postanowili po prostu skasować filmik z YouTube'a, co nie? Link do tego pisma, w którym jestem straszony dwuletnią karą więzienia i tak dalej, macie tam w opisie, co nie? A właśnie teraz zajmiemy się tutaj głównie tym tematem, dlaczego mój filmik został skasowany. Isamu oraz reszta Pompa Teamu wiedzieli o tym filmie i na to chociażby wskazuje ta niesamowita aktywność Pompa Teamu po tym, jak ja wrzuciłem ten filmik, co nie? Nymfa tutaj wrzuca 4 filmiki nagle, przecież miała rodzić dziecko, opiekować się dzieckiem, później tutaj Isamu rozdaje z dupy jakieś kosy i tak dalej, nie? I w sumie tam jest jeszcze wiele innych rzeczy, które po prostu wskazują na to, że Isamu oraz w sumie ten Pompa Team jest zamieszany w to, że mój filmik zniknął, co nie? To w sumie jeżeli chcecie się więcej na ten temat dowiedzieć, to zapraszam was na film Kazayukiego, ponieważ on się tam o tym troszeczkę rozpowie, nie? Przekierowuję was teraz ogólnie tak strasznie do tego Kazayukiego, dlatego że po prostu jeżeli ja bym to wstawił na swój kanał, to jeszcze bardziej bym się naraził na to, że po prostu Pompa Team zablokuje mi kanał w całości. System YouTube'a tak działa, że w sumie każdy sobie może chodzić po tym YouTubie i tak naprawdę po prostu zgłaszać jakieś tam filmiki i one wtedy zostaną zablokowane i w gruncie rzeczy nawet teraz Pompa Team może mi zablokować kanał w całości i to jest bardzo prawdopodobne, że to się stanie ewentualnie w najbliższych dniach, co nie? Także jeżeli mój kanał z YouTube'a zniknie tak bez powodu w najbliższych dniach, miesiącach albo latach, no to po prostu wiemy, do kogo się zwrócić pierwszego, ponieważ no po prostu Isamu tutaj chciałby sobie zakryć jakieś ślady, co nie? Chociaż taka akcja w żaden sposób, że tak powiem, nie powstrzymuje mnie w mojej działalności, wręcz przeciwnie, Isamu tutaj dał mi, że tak powiem, kolejny powód, aby kontynuować to, co robię i to nawet bardziej hardkorowo, co nie? Dlatego właśnie, że no cóż, jeżeli ten filmik nie ma znaczenia, to po co sobie tutaj, że tak powiem, szczępić ryja, żeby go usuwać, nie? Oczywiście Pompa Team tutaj bardzo mądrze tutaj postępuje, bo zwykle jak się komuś tak, że tak powiem, strajkuje filmik, to ta osoba dostaje taką notyfikację i w tej notyfikacji z reguły są po prostu no, dane kontaktowe do osoby, która zablokowała wam filmik. W tym przypadku nie ma tam danych do osoby, która zablokowała filmik, tylko jest tam jakiś pracownik Gamelona, czyli po prostu ta cała sieć partnerska, w której jest tam Mistrzu X Pompa, co nie, czy tam jakiś Graczol, to po prostu jest ich sieć partnerska, to jest jakiś tam pracownik, nie? Normalnie w tym miejscu powinien być powiedzmy jakiś tam e-mail Graczola, jeżeli Graczol by mi zablokował filmik, to tam by pisało Graczol, co nie, ale Pompa Team po prostu chce jak tutaj, że tak powiem, najciszej załatwić mi kanał, żeby zdjąć mnie z YouTube'a, żeby jeszcze nie było tutaj wiadomo jeszcze, kto to zrobił, co nie? Dlatego na kanale Kazayukiego macie ten filmik na wypadek, gdyby mój kanał miał po prostu zniknąć z niewyjaśnionych przyczyn, co nie? Macie właśnie ten filmik i tam dokładnie widać, że to właśnie takie świeżynki są, że Isamu dalej nie respektuje nymfy, nie? Isamu dalej nie respektuje nymfy, a ja osobiście będę się starał zdjąć ten strajk z mojego kanału, aby móc po prostu jakoś tak mniej więcej bez obaw wrzucać te dalsze filmiki i po prostu mogę tam ewentualnie później wrzucić jeszcze nagrania, jak po prostu będę miał strajk zdjęty z kanału, jak to tam Isamu traktuje widzów po raz kolejny, co nie?
Liczę tutaj na waszą pomoc, ponieważ sam tutaj dużo nie osiągnę jednak, co nie? A dla mnie to tutaj wygląda właśnie, jakby Isamu razem z Pompa Teamem próbowali tutaj cenzurować wolność słowa oraz przede wszystkim, nie wiem, dusić takie wartości jak szacunek do drugiego człowieka, nie? Na moim kanale po raz kolejny mówię, dalej będą takie normalne filmy, 6 dni w tygodniu, co nie, także o to się nie musicie martwić. Jedyne, czego nie mogę robić, to nie mogę wrzucać prywatnych filmów, także każdy film, który po prostu wrzucę na YouTube'a, muszę tak od razu upublicznić, więc po prostu on będzie tam na początku w 360p po prostu, bo YouTube będzie go przetwarzał, nie? Liczę tutaj na wsparcie widza, ponieważ mówię, no cenzurowanie wolności słowa, na przykład teraz w Turcji jest, co nie? W Turcji właśnie teraz ten cały Erdoğan próbuje tam właśnie, no cóż, cenzurować wolne słowo, co nie? I bezbronni ludzie są tam bici na środku jakiegoś placu, bez powodu właśnie dlatego, że sobie ktoś po prostu wyraził swoje zdanie. W tym przypadku jest podobnie, no i niestety system YouTube'a też to wspiera, ponieważ mówię, no każdy sobie może tam nawet bez powodu komuś zdjąć filmik, co nie? I oczywiście ja ten filmik ewentualnie w tym przypadku też odzyskam, ale mówię, no to jednak będzie trwało tam swoją ilość czasu. Więc to byłem ja w sumie i mówię, no jeżeli chcesz mi pomóc, drogi widzu, to prosiłbym cię o to, abyś wysłał ewentualnie ten filmik do jakiegoś przyjaciela czy coś, ponieważ sam tutaj dużo nie zdziałam i potrzebuję jednak troszkę większej ilości ludzi, którzy by się, że tak powiem, wypowiedzieli na ten temat, także jeżeli chcesz, to jak najbardziej zapraszam do dyskusji i to tyle w sumie. Cześć.